Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Piotrze, tak chodziliśmy tutaj po tym lesie, to zawsze mam takie wyobrażenie, jak jest to wspomnienie, tak, tych pięciu męczenników międzyrzeckich polskich.
Ciemny las
Mateusza, Jana, Izaaka, Benedykta i Kryspina, którzy właśnie zostali zaatakowani przez zbójców i zamordowani.
i Kryspina.
Bo przecież to jest te początki chrześcijaństwa w Polsce. To myślę, że oni tak mieszkali po lasach, mieli te klasztory pobudowane, bo to przecież też i takie drewutnie wszystkie i tak dalej, niebezpiecznie było.
Pewnie tak.
I tak właściwie miałem takie wyobrażenie. I zobacz, że oni ponad 1000 lat temu zginęli w imię Chrystusa.
No, coś pięknego. Piękna wiara, pełne świadectwo.
Ale zobacz, że właśnie, ale... 1000 lat minęło, a też niewiele się zmienia. Bo przecież są takie miejsca na świecie, gdzie chrześcijanie są mordowani.
Oczywiście, no przecież każdego dnia słyszy się o jakiejś liczbie osób zamordowanych za wiarę, choćby na Bliskim Wschodzie, czy gdzieś w Afryce, w Ameryce.
Czy w Afryce, w Ameryce Środkowej, Południowej.
Myślę, że nawet w Europie, popatrz, Francja swojego czasu, tak?
No tak.
To, co nasi bracia muzułmanie czynią z tymi, którzy wyznają Jezusa. No, taka refleksja w Adwencie, w połowie Adwentu, aby się pomodlić za prześladowany Kościół. Myślę, że to nie tylko Adwent. Myślę, że każdego dnia dobrze by było się modlić, bo jednak my mamy troszkę lepiej, bo my, choć jesteśmy może prześladowani słowem, jakimiś gestami, to nie musimy życia oddawać, nie? A oni jednak oddali życie za Jezusa.
Zostali wierni do końca.
Dokładnie tak. I to jest takie pytanie dla nas, czy my jesteśmy wierni, ale przede wszystkim, czy potrafimy i czy modlimy się za Kościół prześladowany.
I chwała im za to.
Myślę, że taką refleksję możemy dzisiaj poczynić. Pomodlić się właśnie za Kościół prześladowany uwielbieniem Trójcy Przenajświętszej.
Dokładnie tak.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
I do tego was, kochani, zachęcamy, abyście każdego dnia modlili się za Kościół prześladowany, bo nie wiadomo, co czeka nas w przyszłości.
A na nas pora, aby iść dalej.
Idziemy w ten głęboki, ciemny las, odważni.
Teraz już do domu, teraz już do domu.
Teraz do domu na roraty. Ała, ała, ała.